Rozpaliłem ognisko dnia trzeciego od razu po przebudzeniu się. Dalej nie wiedziałem, gdzie jestem. Wyszedłem na dwór zobaczyć, czy wszystko jest ok. Przeszukiwałem namiot jeszcze raz, w nadziei, że coś w nim znajdę, ale jedyne co znalazłem to ogień w swoim kościele. Nie zastanawiając się długo, założyłem torbę na ramię i zacząłem stąd uciekać. Wiedziałem, że w torbie mam dużo przydatnych rzeczy, które mogą później uratować mi życie. Patrzyłem z oddali na płonący kościół. Wiedziałem, że nic stamtąd nie uratuje, a zwłaszcza mojego piwa. Muszę iść, pomyślałem, a więc poszedłem. Jak na razie szedłem znajomymi trasami, ale bałem się, co będzie przede mną. Chciałem odejść daleko stąd. Przy jednym z pierwszych domków, na które się napotkałem, spotkałem również zombiaka. Zabiłem go, a tutaj nagle wyskoczył drugi, z którym też dosyć szybko i sprawnie się rozprawiłem. Rozglądałem się przez okno garażu i stwierdziłem, że do niego wejdę w celu przeszukania go. Ale nic ciekawego tam nie znalazłem. Nic, co by przydało mi się teraz. Wchodząc do domu, spotkałem kolejnego zombiaka, takiego jak wcześniej, więźnia. Gdzieś tu musiało być więzienie. Szybko z nim się rozprawiłem. Na szczęście miał torbę sportową, w której nic nie znalazłem. Włączyłem telewizor i chciałem chwilę odpocząć, ale przerwał mi to zombiak, kolejny zresztą. Rozwaliłem go, ale zobaczyłem, że też drzwi są rozwalone. Zatem szybko wziąłem się za przeszukiwanie domu. Znalazłem tutaj pistolet M1911. W kuchni znalazłem rondel z makaronem. Dodam do niego składników, takich jak czosnek i mięso, bo to jedyne, co miałem tak właściwie przy sobie. Zszedłem do piwnicy, zostawiając kuchenkę włączoną. W piwnicy totalnie nic nie było, a więc wróciłem, aby delektować się moim pysznym, a co najważniejsze ciepłym makaronem. Od razu po zjedzeniu wyruszyłem dalej w drogę. Wiedziałem, że nie mogę zostać w tym domu bez drzwi. Przechodziłem przez różne tereny, ale byłem dosyć blisko i już musiałem wybrać w lewo czy w prawo. Poszedłem w lewo. Karetka i samochód osobowy zderzyły się na drodze. Obok byli pacjenci i lekarze. Oczywiście nieżywi. Rozwaliłem ich wszystkich, a jedna osoba miała kluczyki aż do dwóch samochodów. Wsiadłem do jednego z nich, do tego osobowego. Próbowałem odpalić i udało się. Wprawdzie nie był on w za dobrej kondycji, ale przynajmniej był zatankowany do pełna i jeździł. Sprawdziłem karetkę i znalazłem tam naprawdę mega dużo przydatnych medykamentów. Wziąłem ze sobą też torbę sportową. Trochę fajnie wygląda i też trochę ma dobrej zawartości. Ambulans odpalił, ale nie było w nim benzyny. Pojechałem dalej.
Jestem trochę głodny, więc zatrzymałem się w pobliskim domku, aby coś zjeść. Zabiłem pierwszego zombiaka, który stanął mi na drodze, oraz dwóch kolejnych. Czym prędzej pobiegłem do samochodu, który stał na podjeździe. Niestety był zamknięty, a więc musiałem wykończyć te zombiaki. Poszedłem na tył domu, żeby sprawdzić skrzynki, które widziałem z oddali. Ale tutaj przypałętały się kolejne zombiaki. Przypałętało się ich tutaj bardzo dużo. Po raz kolejny nie mogłem ani chwili oglądać telewizora w spokoju. Do domu wszedł zombiak, którego najpierw nie trafiłem, przestraszyłem się, ale na szczęście wszystko skończyło się ok. Znów usiadłem, ale znowu się stało to samo. Kolejny zombiak. Wiedziałem już, że ta okolica jest mega niebezpieczna. Ale co miałem zrobić? Pokonałem go i już nie siadałem. Po prostu odpaliłem papierosa i zacząłem oglądać program stojąc. Po zapaleniu papierosa zacząłem strasznie głośno kaszleć. Poszedłem do lodówki i zjadłem lody, a następnie wyszedłem z tego domu. Sprawdziłem, czy piwnica jest otwarta, niestety nie była. Wszedłem do samochodu i zacząłem go przeszukiwać. W pewnym momencie zauważyłem zombiaka wychodzącego ze samochodu. Nie wiedziałem, co zrobić. Przesiadłem się szybko na fotel pasażera i poszedłem go zaatakować. Bardzo dobrze to rozegrałem. Bez obrażeń, bez ryzyka. Od razu zacząłem wracać do samochodu. Przejechałem kolejne kilkanaście kilometrów i byłem zmęczony, a więc się zatrzymałem. Zacząłem oczyszczać teren wokół domku, w którym planowałem spędzić resztę dnia i noc, ale z samym nożem nie było to zbyt proste. I pierwszy raz podczas walki dałem się zadrapać zombiakowi. Wpadłem wtedy w jakąś furię i po prostu rozwaliłem ich głowy butem. Na szczęście to było serio tylko zadrapanie. Nie ugryzł mnie. Zabandażowałem się i bezpiecznie wszedłem do domu, rozglądając się. Zamknąłem za sobą drzwi, sprawdziłem wszystkie pomieszczenia. Jak już wiedziałem, że jest bezpiecznie, to przeszukałem samochód, który znajdował się na zewnątrz. Tam znalazłem też fajne rzeczy. Pudełko nabojów, magazynek i drugi raz ten sam pistolet, który znalazłem wcześniej, M1911. Następnie poszedłem zapalić fajkę w kuchni. Pozamykałem wszystkie drzwi i wszedłem do łazienki, żeby się umyć. Potrzebowałem trochę świeżości w końcu. Nie myłem się od 3 dni. Przed snem zrobiłem jeszcze kilka przysiadów, żeby zawsze być w dobrej formie. No i położyłem się do łóżka.
W nocy obudziłem się ze strasznym bólem. Wziąłem więc siekierę na plecy i poszedłem sprawdzić, czy nie ma żadnego zagrożenia w pobliżu. Czułem lekki niepokój. Tak właściwie nie miałem powodu, oprócz tych oczywistych. Aczkolwiek czułem lekki niepokój. Wróciłem do pokoju, zażyłem tabletki przeciwbólowe i poszedłem dalej spać. Wstał kolejny dzień, a ja dzięki Bogu razem z nim. Od razu ubrałem siekierę na plecy i poszedłem się rozglądać, czy wszystko ok. Nagle jakiś bandyta do mnie podszedł. Nie był to zombiak, to był zwykły człowiek. Miał w ręce nóż i przystawiał się, żeby mnie zaatakować, także stwierdziłem, że walka. Rozprawiłem się z nim w 3 ciosy. To i tak dużo. Nie miał przy sobie nic cennego oprócz noża do masła. Wróciłem do domu, przygotowałem sobie paluszki rybne. Byłem już głodny. Usiadłem przy telewizorze i zacząłem jeść paluszki rybne. Napiłbym się teraz piwa, ale wolę raczej nie. Poszedłem przejść się po okolicy, żeby wiedzieć, co jest plus minus obok nas. No i doszedłem do miejsca niezbyt przyjemnego, bo do cmentarza. Strasznie tam się roiło od zombie, ale były też dwa samochody. Pomyślałem sobie wtedy, że może za jakiś czas będę mógł tam pójść. Ale zawróciłem i poszedłem w drugą stronę. Tutaj stoczyłem walkę z kolejnymi zombiakami. Tym razem dwoma naraz. W pobliżu był jeszcze jeden, ale z jednym zombiakiem to jest bez problemu się rozprawić. Skopałem go butem. Kolejny gdzieś był w pobliżu. Tak czy inaczej widziałem obok jakiś budynek. Nie wyglądało to na dom. Wyglądało to bardziej jako ogród, może sklep. Obok tego domu, ogrodu, stały dwa samochody. Do jednego z nich miałem klucz. Był to pick-up, tylko nie był pełny w paliwo. Będę musiał tu wrócić po ten samochód. Wszedłem do tego ogrodu i tam zobaczyłem to co zawsze, czyli zombiaki. Były też pełne półki, a ja uświadomiłem sobie, że nie mam przecież broni, żeby z nimi walczyć. Przeszukiwałem wszystkie półki. Nie powiem, było to dosyć stresujące. Zombiaki przebiły się przez szybę, a ja miałem coraz mniej czasu. Zobaczyłem drzwi i wszedłem. Okazało się, że jest to zaplecze. Całe szczęście znalazłem grabie. Nie była to może najlepsza broń, ale jakakolwiek. Poszedłem więc do góry. Okazało się, że jest to taki balkon, którego nie zobaczyłem z dołu. Stwierdziłem, że muszę rozprawić się z tymi zombiakami, bo innej drogi wyjścia przecież nie mam niż te drzwi. Otworzyłem je i zacząłem bić te zombiaki. Jeden po drugim. Grabie nie były najmocniejszą bronią, ale w końcu udało mi się je wszystkie powalić. Wygrałem. Znalazłem drugie grabie, bo tamte mi się już rozwaliły, więc ja też założyłem na wszelki wypadek na plecy. Wyszedłem, a w ogrodzie znajdował się jeszcze jeden zombiak. Po tym wszystkim stwierdziłem, że wracam do domu.
Przy samym domu spotkałem jeszcze jednego człowieka, który biegł w moim kierunku. Zwolnił, ale nic nie mówił. Ja z tymi grabiami byłem gotowy. Stanął przede mną, nie wiedziałem, co robi, ale i tak zacząłem go bić. Wiecie, nie byłem jeszcze pewny. Wróciłem do domu i z tyłu rozprawiłem się z kolejnym zombiakiem, z którym szybko na szczęście mi poszło. Usiadłem i zacząłem oglądać telewizor. Musiałem trochę odpocząć. Poszedłem do samochodu, aby wziąć z bagażnika kilka przydatnych przedmiotów. Wziąłem torbę lekarską, którą wcześniej ukradłem od karetki. Wziąłem też jakąś broń, to był klucz do samochodu. No i poszedłem. Musiałem poeksplorować trochę, aby znaleźć w jakichś domkach jedzenie i tak dalej. Przyda się. Już na początku swojej drogi spotkałem pierwszego zombiaka. Oczywiście zrobiłem z nim to, co ze wszystkimi poprzednimi. Rozwaliłem go. Poszedłem dalej. Byłem obok cmentarza i widziałem tylko te hordy zombie, które czekały na mnie. Nie chciałem na razie tam iść, a na pewno nie z tą bronią. Starałem się iść przy rzece, ale i tak jeden z zombiaków w końcu mnie zauważył. Dokonałem jego żywota, zresztą tak samo jak jego dwóch kolegów, którzy tutaj przyszli z nim. Następnie podszedłem bliżej płotu i tam też załatwiłem jednego zombiaka. Miał kamizelkę odblaskową. Wszedłem do domu, który był przy tym płocie i starannie po cichu zamknąłem okno. Otworzyłem drzwi, a tutaj było ich ogrom. Z 7 zombiaków nie zdążyłem naliczyć. Na szczęście udało mi się stąd uciec bez żadnego zadrapania. Nie wiem jakim cudem. Poszedłem dalej i spotkałem kolejnego zombiaka. Go też dosyć szybko powaliłem. Obok jednego z domów znalazłem kij golfowy w kartonach. No i kask górniczy. Wziąłem ze sobą dwie te rzeczy, bo kask oczywiście obronił mnie przed ugryzieniami czy zadrapaniami ze strony zombie i nie tylko. Poszedłem do tego domu obok i tutaj już na powitaniu był jeden zombiak. Kątem oka widziałem kolejnego. Za niego też się wziąłem. Ale od tyłu zaskoczył mnie jeszcze jeden z nich. I zrobiło się trochę ciężko. Tak czy inaczej, dalej biłem ich tym kluczem. Wszedłem do domu przez okno w sypialni. Otworzyłem drzwi, a tu jeden z zombiaków. Nie mogłem wybiec, ale jakoś mi się udało uwolnić. W środku były 3 zombiaki. Uciekłem z tego domu. Nie mogłem w spokoju żadnego domu zeksplorować. Budynek dalej wydawał się być dużo spokojniejszy. Otworzyłem więc okno w salonie i wszedłem do tego domu. Ale bardzo powoli. Otworzyłem pierwszy pokój i nie znalazłem nic niestety na półkach. Wtedy stwierdziłem, że to bardzo dobry pomysł, aby zapalić papierosa. Tak też zrobiłem, na spokojnie, odstresowałem się, odpocząłem.
Otworzyłem kolejny pokój, tym razem z kijem hokejowym w ręce i załatwiłem tego nieumarlaka, który tam był. W lodówce znalazłem kukurydzę i nic więcej. W zamrażalce były lody i kukurydza mrożona. Zjadłem tego loda na miejscu, bo byłem akurat trochę głodny. W sypialni był rewolwer, ale tym razem inny niż te, które mamy. M625. Wyszedłem i w budynku obok czekało mnie to, co wszędzie, czyli walka. Tym razem bardzo dużo zombiaków. Na szczęście dwa z nich były skupione na bramie garażowej. Pozwoliłem im ją zniszczyć, bo pewnie była i tak zamknięta, a to ułatwi mi tylko dostanie się do niej. Z resztą zombiaków też się dosyć sprawnie rozprawiłem. Patrzyłem, jak niszczą i poszedłem do tego domu obok. W śmietniku przy domu znalazłem gaśnicę. Nauczony przeszłością wziąłem ją ze sobą, mimo że ważyła strasznie dużo. Wszedłem do domu i jakiś zombiak chciał wyważyć drzwi, ale go zaatakowałem. I tu zaskoczył mnie z boku kolejny zombiak, który prawie mnie ugryzł. Cudem uniknąłem. Dzisiaj bardzo dużo cudów mi się przytrafia, na szczęście na moją korzyść. Przeszukałem ten dom i wchodząc do łazienki na pierwszym piętrze, natknąłem się na zombiaka w szlafroku. No, pewnie nie miał przyjemnej śmierci, ale za to czystą. Wyszedłem z tego budynku i poszedłem dalej. Tutaj znowu kolejna horda zombiaków, z którymi też się musiałem długo rozprawiać. No ale co? Do naszej imprezy dołączyło dwóch kibiców futbolu amerykańskiego, ubrany w barwy jednej z drużyn. Też szybko znaleźli swoje miejsce. Ale tutaj jeden z zombiaków prawie mnie znowu zaskoczył. Poszedłem się więc z nim rozprawić. Niestety musiałem już się bić metalową rurką. Było ich za dużo. Zdecydowanie za dużo. Ale jak się powiedziało A, to trzeba powiedzieć B. I tak też zrobiłem. Wbiegłem do kolejnego domku i pierwsze co zobaczyłem to piwo leżące na ziemi oraz kolejnego fana futbolu amerykańskiego. Nie mogłem się doczekać, aż wypiję te piwo. Załatwiłem jeszcze jednego fana, który wyszedł z kuchni i od razu potem zdezynfekowałem oraz zabandażowałem swoją ranę na klatce piersiowej. Nie chciałbym dostać zakażenia. Pozbierałem wszystkie piwo z podłogi i zacząłem kierować się w kierunku domu. Poszedłem jednak trochę inną trasą, główną drogą, tam gdzie było tak dużo tych zombiaków. Od razu rozprawiłem się z jednym z nich, później z kolejnym i kolejnym i tak dalej. Mógłbym tak wymieniać w nieskończoność. Ale musiałem oczyścić ten teren, chociaż trochę. Nagle naszło mnie aż trzech zombiaków w jednym momencie.
Jeden z nich zdołał mnie drapnąć w brzuch. Bardzo bolało. Zadrapany brzuch w połączeniu z skurczami mięśni były za dużymi obrażeniami. Musiałem się wycofywać. Ale nie mogłem nawet biec sprintem, mogłem tylko iść normalnym chodem. Zombiaki mnie doganiały. Musiałem walczyć, a było ich trzech. Moje ciosy nic już nie ważyły. Byłem strasznie zmęczony i strasznie mnie wszystko bolało, ale musiałem sobie jakoś z nimi poradzić. Stwierdziłem więc, że zaprowadzę je do lasu. Może tam uda mi się je zgubić lub załatwić pojedynczo. No i tak też się stało. Zacząłem załatwiać zombiaki pojedynczo, co kosztowało mnie trochę czasu, ale w końcu się na szczęście udało. Wróciłem do swojej sypialni i ściągnąłem z siebie wszystko, co mogłem z siebie ściągnąć. Torbę, hełm i niepotrzebne rzeczy z ekwipunku, które miałem przy sobie. Zapaliłem papierosa. Był tak pyszny. Ale zacząłem kaszleć. To chyba ze zmęczenia. Wypiłem też piwo. Nie mogłem się doczekać tego momentu. Moje ulubione piwo. Kocham je. Od razu po tym poszedłem spać.